Dobry wieczór, witamy Państwa na konferencji prasowej po meczu piątej kolejki Betclic trzeciej ligi, w którym G K S Wikielec mierzył się z zespołem Olimpii Elbląg. Rezultat tego meczu to jeden do jednego, a na konferencji są z nami trener drużyny gości, pan Damian Jarzębowski. Dobry wieczór, panie trenerze.
Witam.
A także szkoleniowiec zespołu gospodarzy, pan Mateusz Sobieraj. Dobry wieczór. Jako pierwszego komentarz do dzisiejszego meczu poprosimy trenera drużyny gości. Prosimy, trenerze.
Straciliśmy w Wikielcu bardzo dwa, dwa bardzo ważne punkty. Jakby tutaj oczywiście ja nie mam na myśli tego, żebyśmy w ciemno tutaj sobie to zgarnęli, ale, ale e, mamy jeden zero, gramy, gramy o jednego więcej. Mm, e, I brakiem charakteru, e, brakiem, brakiem dojrzałości, brakiem takiego cwaniactwa nie domykamy meczu na dwa zero. Nie jesteśmy kilka razy w drugiej połowie w polu karnym przeciwnika, stwarzamy jakieś tam okazje, mamy obowiązek zamknąć ten mecz i, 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 i nie wyczekiwać na zakończenie go jeden zero, bo takie rzeczy w piłce nożnej są bardzo częste, gdzie, gdzie przeciwnik, jakby my zbyt biernie, zbyt pasywnie czekamy na, wegetujemy troszkę na boisku i, i przeciwnik stworzył sytuację stałego fragmentu gry i, go, i, i, i bramkę wyrównawczą, wyrównującą strzelił. Ja powiem tak, kilka osób bardzo mnie rozczarowało, kilka zmian e, mnie rozczarowało. E, uważam, że nie pokazaliśmy dojrzałości. E, uważam, że e, pasywność i bierność to jest coś, czego nie cierpię w piłce nożnej. My dzisiaj w drugiej połowie szczególnie pasywni i bierni byliśmy za bardzo i zostaliśmy bardzo mocno i brutalnie e, ukarani. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Teraz o podsumowanie dzisiejszego spotkania poprosimy szkoleniowca zespołu gospodarzy. Prosimy, trenerze.
Jasne. To zaczynając od początku, wielkie podziękowania dla chłopaków, dla całej drużyny, ponieważ stanęli na wysokości zadania i potrafiliśmy stawić czoła w dziesięciu, strzelić bramkę i doprowadzić do remisu, co myślę, że powinno nas w perspektywie czasu budować jako, jako młodą drużynę, bo w tej sytuacji, kiedy byliśmy jednego mniej, stworzyliśmy sobie więcej sytuacji niż grając w jedenastu, co też trzeba z tego wyciągnąć wnioski. Może jeszcze zaczynając od początku, szybko stracona bramka. Po stałym fragmencie wiedzieliśmy, spodziewaliśmy się, więc tym bardziej tutaj musimy jeszcze nad tym mocniej popracować, ponieważ byliśmy przygotowani na to, że Olimpia jest bardzo groźna na przy stałych fragmentach. Niestety nie udało się tego uchronić. Mało stwarzaliśmy sytuacji, kontrolowaliśmy, może Mecz w tych trzydziestu pierwszych minutach, to znaczy byliśmy częściej przy piłce, ale nic z tego nie wynikało. Brakowało ruchu, brakowało przyspieszenia i zmiany tempa gry. E, tak jak mówiłem na początku, bardzo cieszę to, że, że potrafiliśmy, że wychodząc na drugą połowę wiedzieliśmy, że stać nas na to, żeby strzelić bramkę i jeszcze raz wielkie słowa uznania dla zawodników e, i dla całej kadry dzisiaj.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Czy mamy jakieś pytania?
Tak, po jednym dla każdego trenera, to zaczniemy od trenera gospodarza, jak już mam mikrofon przy sobie. Dwie równe połowy to chyba coś, co będziecie bardzo chcieli zrobić w sobotę, no bo w sobotę z Brodem rano pierwsza połowa spoko, druga gorsza, teraz to odwrotnie, pierwsza słabsza, druga lepsza, czyli te dwie połowy takie równo trochę, tak w skokach, dwa równe skoki, tak tu by się przydały dwie równe połowy.
Racja, no trudno się nie zgodzić. E, to prawda, że jeszcze szukamy, szukamy tego optymalnego naszego tempa przez dziewięćdziesiąt minut, nie tylko przez czterdzieści pięć minut. Tutaj oczywiście miałem nadzieję, że tak będzie, ale, ale sytuacja boiskowa, życie pokazało, że niestety będziemy grali część pierwszej połowy i drugą połowę w osłabieniu. E, ale tak, na pewno będziemy szukali tego, tej stabilizacji, tego, żeby zagrać równe dziewięćdziesiąt minut i żeby pokazać to, na co nas stać, bo myślę, że jeszcze duży potencjał drużyny, który, który nie został pokazany.
No teraz, teraz, teraz ten gości, panie Damianie, gdzieś sentyment, tro, sentyment trochę był, no bo jednak parę miesięcy temu jak się spotykaliśmy, to ten z tamtej strony siedział, teraz z tej, więc trochę motywacja była, rozumiem, tutaj podwójna w tym meczu.
No na pewno jesteśmy tylko ludźmi i jakby ktoś tutaj powiedział, że, że, że nie ma w jakiś tam sposób z tyłu głowy tego, że wyma- nie, nie wymarzymy trzech lat życia, e, trzech lat życia, gdzie, gdzie my w naszej branży doskonale wiemy, jak mocno musimy, e, jak dużo serducha, jak, długo, jak dużo pracy wkładamy w, te, w dzień codzienny, w wyzwania, w, w ograniczenia, w możliwości i, i, yy, i w pewnym momencie życia zostawimy całego siebie, najlepszą wersję siebie i, i, i to z tyłu głowy jest, natomiast staramy się przed drużyną oczywiście to w jakiś sposób ukryć, bo, bo, bo w tej lidze nie ma, nie ma nic za darmo, nie ma nic łatwo, nie ma nic przyjemnie, wszystko jest trudne, to trzeba wyszarpać. To nie jest tak, że nam się należały trzy punkty, albo Wikielcowi, albo komukolwiek w kolejnych meczach się cośkolwiek należy. To, to wszystko jest brutalne i, i trzeba, trzeba naprawdę e, cały czas, cały czas grać na pewnym charakterze, by, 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 by coś, e, by coś mieć, by zdobyć te punkty tutaj w dniu dzisiejszym trzy. Więc tak na pewno, na, na pewno sentyment, natomiast teraz, teraz e, od, odgrodziłem to już gdzieś tam na przełomie czerwca, lipca e, tą historię i, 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 i teraz e, robię wszystko, by, by, by to w Elblągu e, całego siebie zostawić, najlepszą wersję siebie.
Dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? Żadnych już więcej pytań nie ma, zatem dziękuję trenerowi za udział pomeczowej konferencji.